I jak tam nawyki zdrowotne latem, misiaczki poluzowane? Spokojnie, u mnie też. Trzy szybkie haki, jak jednak nie rezygnować z letnich różnych atrakcji, rozkoszy, a jednak żyć zdrowiej. Po pierwsze, przed słodkimi rzeczami typu lody, desery warto dziabnąć sobie trochę octu, nawet nie przed nimi, a przed śniadaniem warto go dziabnąć, żeby w ciągu dnia krzywa glukozowa była stabilniejsza. On też zwiększa uczucie sytości, więc cały dzień nam pomoże ustawić. Po drugie, zamiast alkoholowych i kolorowych napojów można siorbać kombuczkę, która efekt daje podobny, drapie po gardziołku ładnie i sporo osób mówi, że wieczorny rytuał, który kiedyś mieli alkoholowy z Prosecco, teraz sobie zastępują kombuczką. I po trzecie, koło lodówki przechodząc, z raz dziennie, dwa razy dziennie chwytamy coś kiszonego, ogórasa, rzodkiewkę, szparaga, kalafiora, cokolwiek, bo bakterie kwasu mlekowego wprowadzimy do organizmu, witaminy i one nam, polifenole na pewno pomogą to wszystko lepiej trawić, być odporniejszym i później, że jak wrzesień przyjdzie i październik i te chorobowe okresy, to nas tak szybko choroby nie dojadą. Na kiszonespecjały.pl zapraszam po te rarytasy. Dajcie znać, jakie wy macie haki.